<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Jak się zaśmiał złowieszczo.
Szatański plan podbicia Ottomanów będzie niedługo zrealizowany.
Tak. Wiesz, też
Ja się wbiłem bez lidera.
Ostro.
Tylko muszę uaktualnić swoje...
gdzieś się wbiłem bez lidera.
No nie, no limit wojska o 2.
Buntowników.
O, Hejra mogę wziąć wreszcie na dowódcę wojsk, super.
Jeszcze nie zmieniłem nazwy stoli...
O, ty jesteś akurat fajny.
O tak.
O, tu się nie zmieniły nazwy miast.
Co, bijemy Otomanów? Bo wiecie, bo to Etiopia czeka.
Etiopia się...
Nie no, Etiopię bij jak możesz, przecież Osmanie to są, wiesz, fajny plan, możemy pomarzyć.
Ale to tylko marzenia.
Ale na razie, wiesz, to dla Repusa, nie spieszy mi się zginąć.
Znaczy wiecie,
<laughs>
ja bym poszedł coś tam
Możemy zawsze Tymurydów
Dziękuję bardzo.
pomóc.
zaatakować. Zawsze możemy Tymurydów zaatakować.
Wątpię, żeby to był mądry pomysł.
To... Ale Ottomanów czy Tymurydów? Bo te dwa kraje to nas takie...
Ani Ottomanów, ani Tymurydów.
Ale wiesz, że te dwa kraje niedługo mogą nas zmieść z powierzchni ziemi.
No to poczekajmy.
Ale ty wiesz, że jak my się nie ruszymy, to się okaże, że tylko ty z Wotanem będziesz mógł się rozwijać.
No ale też nie za daleko, bo ja też muszę zaatakować kogoś, więc spokojnie.
Też. No to będziecie na Indiach, no przecież nie będę się rozrastał. Jak Jaklon przed chwilą.
Spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą.
Chciałbym ten Ardaland zająć, ale nie mogę.
O, a kurwa, floty nie zostawiłem.
Ej, teleportują się.
No, teraz to i tak dupa.
Kurwa, teraz się ruszyli. Time warp.
No, przegram to.
Kapitanie, skok w przestrzeń nad ten.
No nie.
Ja wygram.
Nad świetlną zostało
I tak dobrze, masz tylko
Stability tracę.
przegrywane.
-1.
Ja pierdolę, nie?
Co pierdolisz?
No.
Koza.
No zajebali mi stability i jeszcze loyalty of clergy spadło mi na 39.
O, wreszcie katolik się jakoś poprawiło.
Na 39. O, dobra, już jest 40. Uff, jest.
My możemy odnowić wojsko.
Kurde, Knight, nie mogę temu. Wiem.
Właśnie ja Rodos chcę zaatakować, ale nie wiem, jak tam dojść.
Miał sojuszu Wenecję. No to będzie bardzo...
Muszę zrobić w ogóle flotę jeszcze najpierw. Ja chcę zwasalizować Knightsów. To jest czysto ideowa sprawa.
O, mogę Armenię zaatakować.
No tak, właśnie od początku trzeba było to robić.
No już masz jakiś cel.
Ty, nic nie robimy, to...
No nie, bo wcześniej mnie Tymurydzi dołączali do tej wojny.
A, dziwne.
To lecimy tam lutować.
Zjadłem coś.
No, tylko odbiję Cypr, bo niestety straciłem pół armii. Przez własną nieuwagę.
Okej.
Kurczę, skończyła mi się herbata, ze dwóch chłopaki.
Ja pierdzielę.
<laughs> Nie no, dobra, dobra.
A głodny przy okazji nie jesteś?
No właśnie
Ja
Mam butelkę wody.
zjadę jakieś chipsy albo Snickersa.
w międzyczasie odcinek wrzucę.
No to akuratnie.
Niedługo kościół w Daście zbuduję, świetnie.
Drugi kościół na Ziemi
Nowa
Wy już
Świętej.
miejscówka.
budujecie rzeczy, nie?
Wiecie co? Może przejdę na czwórkę, bo spokojnie jest.
A nie, trzeci. No właśnie chciałem powiedzieć, żeby na czwórkę. W sumie nie,
No.
Ja mam tak biedne prowincje.
to jest trzeci kościół. A nie, czwarty.
Taka bieda, że po prostu aż...
Dlaczego są tylko cztery kościoły na Ziemi Świętej?
Ja tam zaspamiłem wszędzie.
Kościoły?
Też spamię.
Bo cię stać, no a mnie nie
A w sumie.
Nie ledwo na wojsko stać na utrzymanie tych 10
stać.
No trochę
Dokładnie.
pieprzonych tysięcy.
dobra, trochę jest więcej tylko jednak kościołów.
Ja też 10 tysięcy ledwo utrzymuję.
Plus
Ja mam limit 8, a utrzymuję 10.
Jeżeli ktoś chce, to z Hejazem można wojnę wypowiedzieć.
Słuchajcie. Podbiłem tych Żydów, co nie mam Żydów w kraju, od razu dostałem misję, żeby zebrać kasę.
<laughs> Dobra.
Nice.
Raz, dwa. No, buduj się.
A co lepsze, zostały mi tylko 3 prowincje do nawrócenia.
Ja już wszystko nawróciłem, ale jestem 2 razy mniejszy niż ty. Jeżeli chodzi o ilość prowincji.
Kurde, umarł mi ten. Potomek mi umarł.
Następca.
A miałeś dobrego?
A, 5 miał w administracyjnych, co mi się podobało.
O, dowódca. Dowódca wreszcie umarł.
No i zgadnij, kto u mnie umarł. Właściwie to ja umarłem, więc nie musisz zgadywać.
Jest dyscyplina! Yeah, mam dyscyplinę.
Dobra, weźmy człowieka, który będzie lubił klergów.
Człowieka glinę.
Noż kurwa, 1, 5, 2.
Nie, kurwa. Osmanie jebani. A to po Armenii? Oni się zawsze
Ja pierdolę,
Armenii.
wpierdolą tam, gdzie nie trzeba.
5-5-0. Dobra, 5-5-0, czyli beztalencie militarne to jest repus.
Oni by... A nie mam tylko jednego claima, ale zobaczymy, co wezmą.
Rappus.
Kapus.
Przeszli mi tu przecież. Żydzi wybuchli! O te chuje.
Żydki lol. Beta Izrael.
Beta Izrael, co tam kurwa?
<laughs> Beta Izrael.
Izrael chcą utworzyć.
Gdzie?
Kiedy była alfa?
Jaka nazwa?
To jest open beta. Ja Co mi się dzieje w kraju?
<laughs>
Ej, lider, lider!
Beta Izrael.
Open beta. Open beta.
Bez lidera znowu. O Boże, podwójne minusy. Ja pierdolę.
I tak, ładnie.
O sorry, że zaklnę w ogóle.
I ten. Beta Izrael.
<laughs> Nie no, spoko.
<laughs> O kurwa, przeklnąłem.
O tej porze dzieciaki śpią, więc luz.
No chyba.
No ale wrzucam 8.
Mam nadzieję.
O 18 to wrzucamy. Jeszcze przed dobranocką, której już nie ma chyba.
Bardzo, bardzo kiepsko.
No ale wiesz, o posłuch. O nie, influenza. Ja mam tylko jedyny port.
O, laguje lekko.
Fuck.
Dobra, ja będę musiał trochę się zacząć też rozrastać.
Co sobie kolejne
No i...
Trochę.
wziąć?
<laughs> Trochę.
Ty będziesz musiał zacząć, tak?
No ja mam duże ziemie, ale są po prostu
Wiesz, że jesteśmy my razem z Lookasem My jesteśmy razem z Lookasem przyblokowani, więc...
bezużyteczne, no.
Ja też, bo na zachód mam Tunezję i nic innego.
Ty możesz się kolonizować.
Jerozolima należy do mnie, Wara.
Beta Izrael.
<laughs> Beta Izrael.
No teraz to mnie niestety Osmanie osłabili.
O, jednak wzięli.
No.
Ojeny, Kixunio ma 4-3-3.
Jezu,
No nieźle.
dlaczego Krym leży w Tryzyboidzie?
Gdzie?
No zobacz sobie.
W Trebizondzie.
Trebizondzie, dobra. Nie.
Trebizoid? Nie wiedziałem, o co ci chodzi, ale pierwszy raz usłyszałem taką ciekawą nazwę.
Telewizja. Wybacz, ale ja mam skłonność do przekręcania nazw.
<laughs> On ma sojusz z Jemenem, Syndem i Hormuzem. Dobra, będę potrzebował pomocy jednak.
Co? To jest?
W ataku na Najd.
Najd. Sind. Hormuz.
Sind raczej nie, ale Oman.
Oman.
Przepraszam, Jemen. Jemen ma jakieś wojsko.
Jemen.
Ach.
Jeśli ktoś by chciał polutować, powalczyć, to...
No wiesz, oni potrafią podbijać wszystko samochodami terenowymi, więc...
No co, idziemy?
No to chodźcie.
No co?
Jemen?
Tak jest.
Idę.
Jemen, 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 Jemen.
Chociaż w sumie czekaj, mam bunty chyba zaraz. Ta, mamy lucy.
No to jak masz bunty, to nie przychodź, ale Wotan, Boże Wotan, Repus się nudzi.
Ja też zaraz będę miał.
Za moment się przestanę.
Mam fajny Gaben jest.
Tylko bunty uspokoję, mam 70%. Bo jeśli im to wezmę, to będą płakać.
Dobra, ten czemu to...
Okej.
Oj, nobility mi się nie...
Kixunio gotów?
Ja idę.
No okej.
<clears throat> Idą moje armatki.
Lookas, masz bunty, tak?
No za chwilę. Znaczy w sumie chwilę, ile teraz?
Dobra. No to myślę, że naszymi dwoma damy radę.
Biedny.
Chociaż... Tam ustawił.
Później przyjdziecie, polutujecie trochę.
Nie, to zaraz będziesz ja.
Ewentualnie mógłbym coś w Syndzie zabrać, żeby już tam założyć kolonię, że tak powiem.
Gdzie? Południa.
Na przykład Gwadar.
A widzę, że już słowiańska siła się kolonizuje. Znaczy moc. Fu.
O, wziąłeś już Exploration.
Ano.
Szybko lecisz.
Ja ekspansję wezmę chyba. Bardziej się opłaca.
Myślę, że przeskoczę do Indii, raczej do Indii.
No też do Indii będziesz mógł.
Oceanaria? Jak się na to mówiło? Indonezja?
Indonezja, Indonezja.
Nie. O. Ale najpierw do Afryki sobie zrobię przejście.
No, południowa Afryka, złoto.
Ej, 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 ale południowo to tak, ale zachodnią zostaw. Bo ja jeszcze mam plan na ekspansywną ideę i chcę pójść tymi dwoma.
To znaczy... Mówiłeś, że nie bierzesz, nie bierzesz na pewno, to dlatego wziąłem specjalnie po to i nagle mówisz, że też idziesz?
Jemen jest w trakcie wojny z Omanem i Hejazem.
To było dawno temu.
Mają ostrą wojnę. Czemu
Jeszcze jak odcinki
No to spadam
Tymurydzi z tym walczą?
wrzucałem.
stąd.
A bo atakują Hormuz, o kurde. Dobra, to ja też muszę atakować teraz szybko.
To się podzielimy, Repus, Boże.
No Timurydzi też również, kurde. Trzeba weź wypowiadaj wojnę.
Dobra, wezmę was wszystkich, okej?
Aha.
Mhm.
Wzywaj, wzywaj.
Dobra, ja już idę do Sana. Tam jest fort. I góry, więc będą pewnie chcieli ten fort odzyskać. O dupę.
Ale stracili większość sojuszy. Tymurydzi.
Mam tylko Krym, który ma Trebizond only. I to już jest zła
I się to powoli rozwija.
I nie...
kultura, zła.
O, zaatakowali nas. Ale nie, dobra. To był stack wipe.
Ale spokojnie się zrobiło. Aż na czwórkę przejdę zaraz.
Sint.
Aż na czwórkę, prowadzimy wojnę. Aż na czwórkę sobie włączymy.
Bo tak się nic nie dzieje chyba. Co tam wyprowadzicie? Gdzie wyprowadzicie?
Znaczy nie, no nic niekoniecznie trudnego muszę
Nie ma. O,
Znaczy ustawcie wojsko gdzieś tam na fortach i piesze wtedy.
prowadzić. No tak, luzik.
Jemen ma jeden fort.
A, wy z Jemen jeszcze walczycie.
No z Jemen ma jeden fort. Znaczy oprócz stolicy to ma jeden.
Dobrze, skombinuję, co tutaj zrobić. Tak, to musimy nadrobić. Tutaj tego też nie zrobię.
O nie, doradcą, no to nawracania, więc.
Muszę poczekać, aż skończą swoje wojny.
Iwrę muszę najechać.
Albo stolicę im zajęli? Nie, to zajmuje stolicę.
Nie, ja zajmuję stolicę, ale zajęli im inne mniejsze prowincje i mogą im je zabrać.
A, coś się tam odbijają, czekaj. Tam...
Ale ten napis katolik teraz ładnie wygląda.
Przecież mówiłem.
No, fajnie, fajnie.
Myślisz, że cię słuchałem?
Ło.
A wiesz, Kixunio, że w sumie to we dwójkę mielibyśmy szansę z Tymurydami?
Jak za starych, dobrych czasów.
Ale nie mówimy teraz o Timurydach, tylko o Otomanach.
Nie no, Osmanów też bym chętnie pocisnął już.
Ale Tymurydzi też nas blokują najbardziej.
Osmanów mamy szansę, bo zjedli Armenię. Więc mają tam problemy i w ogóle.
Mamy 58. Kurwa, no.
Czemu Hejes mi pomóc w ogóle?
Hedżaz też atakuje. Nie, broni się.
No broni, bo
Hedżaz ma
Osmanów
razem walczyli ze mną.
sojusz z Omanem. A ja mu nie daję przejścia.
No Moskwa. Moskwa nienawidzi Osmanów.
Okej, zabrałem.
Znowu dostałem warninga.
Coś bierzesz od Jemenu?
No, coś wezmę, na pewno.
No nie wiem, będę ci przekazywał. Aha, dobra, spotkałem Oman.
Okej, to wybuchnie.
Ani Naplet nie chce sojuszu, ani Węgry.
Oman też walczą z nimi.
Dobra.
Generał ze 100 tradycji przyjdzie do mnie, poproszę.
Uuu, pieniążki.
Uo, 2-4, 2-4.
Generała? Idzie na Otomanów?
Ale wiecie, że wojna z Otomanami to by musiała być taka dość kupiona na nich.
Defensywna.
No, będzie ciężko.
Znaczy, bo problem jest taki, że jakbyśmy wszyscy rzucili na Osmanów, to okej, wygrywamy z nimi, tylko że zostaje kwestia Tunisu, który też nie jest zacofany.
No właśnie.
Jakby Repus dał radę sobie sam z Tunezją, no to byśmy...
Ale nie da. A Tunis ma dwa razy większą armię, no.
Repus, czemu nie dasz rady? Ja bym musiał też tu pójść, to wy w trójkę na Otomanów, w trójkę nie wiem, czy dacie radę.
Niet.
Jakby Węgry jeszcze były, to co innego.
Jakbyśmy zrobili Blitzkrieg na Tunis i później na Ottomanów.
Dofinansowalibyście mnie, to bym zrobił mur na migrantów.
Albo byśmy właśnie my z Repusem jak najszybciej poszli na Tunis, wy byście się cofnęli. Otomani by weszli, dopiero jak my skończymy z Tunezją, byśmy zaatakowali Otomanów. Wszyscy razem wtedy.
No, to był...
No tak, musielibyśmy się tu gdzieś bronić w tych górach, no toper. Chociaż teraz mam o wiele dłuższą granicę z Osmanami, to nie jest tak do końca łatwo.
To w Dulkadirze mógłbyś się bronić.
Z dwóch stron, no.
Ustawiłbyś się tam, gdzie Dulkadir stoi wojskiem i nawet jak ci nie pomoże, to zaatakują cię i to i tak będzie walczyć.
No i poza tym Osmanie są w Hugo bogaci, więc też będzie trzeba ten... Mają ósmy poziom technologii już też. Też mamy ósmy. Tylko władcy mają?
Dobra, teraz tak, Jemen.
2, 5, 4 regencja i potem mają 4, 5, 2. Dobrze było, jakby ta regencja im się skończyła.
Masz regencję?
Nie, oni mają regencję.
A.
A mówię, że lepiej by było, jakby nie mieli jej, bo mają wtedy słabszego władcę. I może byliby ten jeden poziom zacofani w technologii. No kurde, ten bunt miał wybuchnąć po roku, a mija właśnie drugi rok.
Dobra, tyle od Jemenu.
Ktoś ma katolickich zalotów.
Kto?
Ja mam.
Dobrze, pokonwertują ci za darmo.
Repus. Jak wszystko ma pokonwertowane.
Wszystko mam pokonwertowane.
Aha, no to... <laughs>
Ja nie wiem, czemu oni wybuchają.
Jestem czystym katolem.
Gdzie? Może już wiedzą, że Osmani tam wejdą.
Z eventu wybuchli. No nie, nie mogę drugiej administracyjnej wziąć. No cholera.
Wszystko nawrócone.
Jeszcze chwilę i Timurydzi będą mieć... Ile jeszcze trwa ten... A masz sunnickich teraz.
No.
Ile trwa ten warning dla mnie? Te 3 lata, ja pierdzielę.
Ja pierdolę. Przegram przez rolę.
No to jest najgorsze. Timurydzi, wypierdalajcie stąd, błagam.
Mają bunty, więc... Persja im się buntuje, więc...
Oni atakują o Hormuz, czyli praktycznie powinni zostawić to w spokoju wszystko.
<laughs>
Czyli cały Night teoretycznie mógłbym anektować, gdyby się ogarnęli w końcu.
Bardzo ciekawe, co oni atakują? Mają wojnę z Kastylią, Aragonią, z Francją. Czekaj, bo to może Francja wypowiedziała wojnę Aragonii. Kastylii znaczy się. Może by był dobry moment na... Chociaż nie, bo ja nie mam armii już. Ach, ktoś tu doszedł. I robi stop.
O tak. To byłem ja.
Dobra.
<laughs> Nie zwrócił nawet uwagi. Wyjebane.
Czekajcie, Osmanie tracą podczas tej wojny wojsko, czy nie tracą jeszcze? Nie, nie tracą.
Timurydzi, upadnijcie.
Kurczę, ja mam cały czas siódmą technologię militarną, nie?
Gdyby trochę się przedłużyła ta wojna Tymurydów, to byłaby dla mnie dobra, ponieważ Aradan mógłbym zaatakować.
W sumie gdyby tak wesprzeć Persy, czekaj, wezmę support tych perskich lojalistów. Zawsze lepiej.
No trochę. No a wtedy do ciebie będą wchodzili.
Support Rebels.
Do twojego kraju będą chcieli się dołączyć.
No Perscy i tak się do mnie dołączą.
No tak.
<laughs> Jest, tylko ale są drodzy, ja nie mogę.
Ile mamy minut?
15.
15.
15 dopiero.
15.
Wszyscy 15, 15.
Okej, dobra. Wolę kontrolować, bo wolę, jak odcinki mają tak około 20 niż tam 25-30.
Co masz do 25?
Nie, nie są oglądane. 20 minut to jest taki limit. Ludzie nie lubią oglądać dłuższych niż 20, po prostu przewijają. Tak.
Bo dbasz o ludzi, przyznaj to, nie chcę ci się wrzucać.
No, nie, po prostu jak jest większa procentowa oglądalność, to film jest polecany dalej. Tak więc cóż. Draft Ships for War. Prawie za friko Early Karaki.
Kurde, co, przestali walczyć? Tymurydzi, że spadło im?
Kurde, nie wiem, jakie ideę wziąć teraz.
34.
No ty? No expansion. A, no to jakieś militarne weź fajne.
Ale nie mogę expansion, bo mam już nawrócę. Też tak myślę właśnie, no ale nad quality a quantity się zastanawiam.
Nie stać się na quantity, lepiej weź quality właśnie. Quality nie dają dodatkowych kosztów. Tylko polepszają armię.
A przy okazji sobie handlowo poboostuję prowincję.
No, kończcie tą wojnę. Timurydy zaraz będą mieli call for peace, więc luz.
O, 20 tysięcy buntowników widzę.
No tak.
No, Persy. Ej, no to jest może dobry moment, co? Czy nie?
Na Tymurydów jakby wejść, to tak, ale...
Tymurydów.
Może poczekajmy, aż zniszczą buntowników i zaatakujmy ich tam.
A, patrzcie, wbili się w Persów.
O, nie no, weszli.
Mają dobrego... Patrzcie, przegrają. Kurwa, oni atakują w górach, a przecież tam wtedy mają teraz karę 25.
No, no, no.
<laughs>
Ma ktoś pożyczyć tak z 60 dukatów?
Ja tracę złotówkę miesięcznie.
A dla mnie 25.
Reformacja!
Ej, już jest reformacja? Przechodzimy? Czy nie?
Ma ktoś 25?
Nie no, jesteśmy katolickami, no bez jaj.
Lookas Kixunio.
No dobra.
Jesteśmy.
Dobra, pozostajemy przy katolicyzmie.
Lookas Kixunio.
Tak.
No.
25 poproszę.
To.
Złotych.
Nie mam.
Zaraz, ile miałem Wotanowi wysłać?
Mam 16.
Nie pamiętam ile było.
A Faust?
Ja tracę, bo ja złoty 60 na tych, na misjonarzy wydaję, bo mam 3.
O, dziękuję bardzo. Dzięki.
Już sugerowany Gabe się mi pojawił.
Ja balansuję na 4 dukatach, nie?
Może być.
I tracę miesięcznie 0,60. Zaraz będę szedł na pożyczkę.
Świetna dynastia mojego władcy jest. To jest Delator Dupin. Dupin.
Wiecie, dzisiaj bunt będą miał Kwarakunul.
Dupin. Szlachecka nazwa.
Ardebil?
Dupin.
Zaraz Timurydzi odpuszczą w końcu. Mają pretendentów, mają perskich. Mają pretendentów, pretendentów.
Poczekam, aż się sami rozpadną.
Jak jebnie Persja, to trzeba będzie szybko wojnę Osmanom wypowiedzieć. <laughs> Bo do kolejnej mi nie dołączą Persowie.
No. To jest fakt. O, Koptowie.
Chyba jak wybuchną Tymurydzi.
Wybuchli u Wotana.
Wiem, wiem, lecę po nich.
Pretendenci. Tymurydzi już ma...
Wiesz, tutaj ta cała Persja to są góry. To jest tak wyjebiste miejsce do toczenia wojen z Tymurydami.
No tak, to jest fakt.
Teraz jak znerfili te hordy, to jest po prostu piękne.
A może zwasalizuje Najd i wciągnie mnie do wojny z Timurydami.
Biało.
To chciałbyś walczyć z Tymurydami teraz?
Dalibyśmy radę.
Tylko ja coś podbiję, to może wtedy...
Chociaż nie wiem, czekaj. Czy on mnie wciągnie do wojny, bo on jest sojusznikiem w tej wojnie. Jeśli ja go zwasalizuję, to coś się stanie?
Pokazane będzie, co się stanie.
Niech to przeczytam dokładnie. Najd become vassal, this peace 86.
Czemu tego Najddu nie kończycie?
Co?
No bo oblegają mi go.
Czemu?
Oman przestał, idę na Banias.
No, Persja jest duża. Długo duża. <laughs>
No jeśli się uwolni to wszystko. Ciężko będzie to anektować, to raz.
No. Chociaż czekaj, bo już.
Timurydzi zabrali dwie prowincje, śmiecie.
Czekaj, jak my wyglądamy. Persja ma 54. Moglibyśmy zmniejszyć. Locate local rules. Okej, to chociaż tyle.
Ta Moskwa ładnie się rozrasta.
Aha.
To się rozrasta?
Nieźle.
Moskwa.
Moskwa.
Rosja powstanie.
Przychodzimy na zakony protestanckie?
No.
Nie.
Nie, już.
Dobra, skończyłem.
Favor 40. Ojeju. Timurid Bahrain.
23 faworki,
Będą
Nawet nie.
ciekawe za co.
bunty, oj, będą bunty.
Jerozolima, o, wziąłeś tą pustynię.
Tymurydzi się rozpadną teraz.
To już ich koniec. To Irak będzie później trzeba niedługo wziąć. Dobić.
A jak nie, to zaraz im wojnę w sumie też wypowiem chyba.
Bo jak wezmę supportive na tych rebelsach, to oni będą po mojej stronie, nie? Podczas wypowiedzenia wojny. Casus Belli, że wypowiem wszystko.
Chyba tak.
Ja wykorzystałem sytuację, że mogłem kogoś zaatakować bez tego, bez interwencji Timurydów.
Nie ma to jak 8 punktów administracyjnych, 8 dyplomatycznych, 11 militarnych.
Poczekamy.
Piękno. Repus piękny.
Ale co?
No dostaję miesięcznie.
Tak?
Ta. Bo mam władcę
Bogol.
Nice.
555.
Nieźle, nieźle.
O, widzę resztę północną Afrykę już. O, Portugalia.
O nie, husytów mam w kraju.
Sierra Leone, ich dawna stolica. O nie, sfałszowane dokumenty, dowiedzieli się. No, to jest już koniec Timurydów.
Wałęsy nie zatrudniłeś albo Kiszczaka?
<laughs> Ile mamy minut?
22.
22.
23 prawie.
No to idealny czas.
Nie, jeszcze podbiją.
Nie podbijasz.
Jeszcze ostatni, który dzisiaj nagrywamy, co nie?
Podbiją.
Nie. Tak więc kto zaczynał, ten kończy.
Pa. A, to nie.
A. <laughs>
No.
No, to na razie cześć.
Pa.
Na razie wszystkim.